Dzisiaj mamy trzeci sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Mam chwilę czasu do rozpoczęcia pracy, także sobie tu chwilę siądę. Telewizor wyłączony, nie ma co oglądać. Po lewej stronie obok mnie, nie chcę pokazywać tego pana, siedzi pan i patrzy w okno na parking, czy ktoś do niego przyjechał. I co chwilę spogląda na zegarek. Trochę takie przytłaczające to jest. Dzisiaj znów rozpoczynam zmianę na tym największym oddziale. Też mają być dwie dziewczyny ze mną. Zobaczymy, jak będzie. Ta jedna, co już jest, to jest taka pracowita, ok. Zobaczymy tą drugą. Wczoraj było bardzo dobrze. Trochę się bałam z tymi dziewczynami, ale sprytne były. Prawie wszystko porobiły. Ale tutaj siedemnaście jest pacjentów na tym oddziale, więc z dawaniem leków długo schodzi, bo nie wszyscy łykają, że tak powiem, od razu. Przyszła ta druga dziewczyna, to po prostu porażka. Przyszła o godzinie dziewiętnastej, bo na krótką zmianę jest, i od razu sobie usiadła z tymi dziewczynkami, dziewczynami, które już miały pauzę na posiłek. Siadła i siedzi. I ja już, ponieważ kończę, nie chcę się kłócić, nie chcę robić afer, poszłam tylko do tej, która zajmuje się ludźmi na naszej zmianie, że tak powiem. I się pytam, kto tutaj, kto teraz rozdziela ludzi na, na odcinki? Bo ja jestem z tą dziewczyną, z Katrin, na największym i jesteśmy tylko dwie. Na następnym, który jest o trzydzieści procent mniejszy, są trzy. A ona mi się pyta, etwas as, etwas as, a ja, czy coś, coś nie tak, coś nie tak. Ja mówię, nie, nie, tylko się pytam. No ale podziałało to, bo przyszła tutaj, jak ta dziewczyna przyszła i widzi, że ona siedzi, pogoniła ją do roboty. Ech, trzeba jej wszystko palcem pokazać, bo ja ją też tutaj steruję, no ale nie mogę cały czas ją popychać. I w-, zrobi coś i stoi taka zamrożona z tym telefonem albo gada z kimś tam. No po prostu tragedia. Ja tu jestem trochę na straconej pozycji, bo tu generalnie same miejscowe pracują, młode dziewczyny.
I, że tak powiem, trochę odstaje, nie chce się kłócić, no ale co jakiś czas trzeba jakieś tam rzucić zdanie, że niby się grozi, to jest jakiś ruch. Nie wiem, czy ona jej coś tam ta zmianowa powiedziała, bo teraz zaczęła być trochę aktywna gdzieś z pół godziny i znowu poszła tam siedzi na końcu. Nie wiem, czy tam widać, siadły sobie na podłodze i siedzą. Na te dzwonki w telefonie nie odbiera, tu z tego naszego systemu, tylko czeka. Jest tak jakby, nie wiem, nie wiedziała, po co przyszła, albo wie, co, co robić, żeby się nie narobić. No po prostu dramat. Ja tyle lat byłam z, właśnie z takimi młodymi w tym poprzednim miejscu pracy. Miałam ich zawsze na przyuczeniu. To to po prostu była masakra. Znowu dzwoni, nikt nie odbiera. O, odebrała chyba ta druga. Taka skromna dziewczynka pracowita. Zobaczymy, czy wytrwam tutaj do końca. Mam kilka dni wolnego, a potem jeszcze tutaj mam pięć dniówek do końca. Chyba że się rozchoruję, no ale nie chciałabym. Nie chciałabym, bo yy, nie wiadomo, co będzie w przyszłości. Tu jest małe środowisko, wszyscy się znają. Jak byłam w szpitalu z tą złamaną ręką, to tego znam, ten się odzywa, pamiętam cię, tu pracowałaś. Ludzie tutaj często zmieniają miejsca pracy, ale generalnie jest to małe środowisko. Także nie wiadomo, co człowieka czeka. Trzeba być ostrożnym. Plany są inne, żeby do Polski wrócić, ale życie jest życiem.